Temat tygodnia ostatniego, czyli zabezpieczenia w SimCity. Gra ogólnie ponoć jest bardzo dobra, ale jednak oceny zostały bardzo mocno obniżone przez podejście elektroników do zabezpieczeń online.
We're going to keep the servers up as much as we can. We have people on call at all hours of the day. We're going to bring them right back up if they ever come down.
Is that a promise?
That's a promise.
I co myślisz, Łosiu? Czy w ogóle systemy DRM mają sens? Jak one się odbijają na w ogóle graniu i na jak odbierają to użytkownicy?
Ja szedłbym właśnie w stronę tego, w stronę, w którą poszedł Electronic Arts, to znaczy systemów online'owych, ponieważ uważam, że to są jedyne systemy, które mogą faktycznie zagwarantować w miarę zabezpieczenie przed piratami. Natomiast sposób realizacji jest całkowicie zły. I najśmieszniejsze jest to, że jest to kolejna firma duża, po bodajże Ubisoftie czy Assassin's Creed 2 i gdzie był DRM z Uplayem wymagający stałego podłączenia do serwerów Ubisoftu i Blizzardzie, pamiętamy premierę <laughs> Diablo 3, która wykłada się na tygodniu premierowym i jakby nie zdołała obsłużyć tego ruchu, który generują ludzie kupujący grę. <laughs> No i to jest żałosne, bo tego nie można inaczej nazwać.
Dokładnie, bo myślę, że firma musi się liczyć z tym, że jeśli chce prowadzić zabezpieczenia, to te zabezpieczenia nie mogą być karzące dla ludzi, którzy chcą w nią grać, którzy ją kupili całkowicie legalnie. Jak dla mnie sytuacja, w której nagle cały PR rozbudza niesamowity hype na temat gry, wiele trailerów, wiele informacji, okazuje się, że beta testy są bardzo pozytywne i nagle przychodzi dzień premiery, wszyscy mają niejako w planie grać w tą grę od godziny zero, nagle się okazuje, że nie możesz w nią zagrać. Tak dla mnie jest to katastrofalna porażka, jaka firma by to nie była. Jeśli nie jest w stanie po wypakowaniu niesamowitych pieniędzy na promocję, na marketing, na PR, nagle się okazuje, że nie wpakowali wystarczającej dużej pieniędzy w to, żeby utrzymać ten ruch, żeby zapewnić, żeby w tą grę grali.
Na wszystko.
No dla mnie to jest po prostu katastrofa.
Zgadzam się z tobą, tylko ja jestem graczem, który od lat gra w MMO i w zasadzie każda osoba, która grała kiedykolwiek w Massive'a, dobrze wie, że dzień lub 2 dni premierowe to jest po prostu klęska w każdej grze. W zasadzie nie przypominam sobie gry Massive Multiplayer, gdzie w dniu premiery bądź tuż po nim cokolwiek działało. Zawsze to się wiązało ze strasznymi lagami. I gracze tacy jak ja są do tego przyzwyczajeni, że po prostu no, każdy, kto kupuje Massive'a i jest dzień premiery, to wie, że spędzi godzinę w kolejce. Natomiast w przypadku tytułów singleplayerowych, właśnie o których tu mówimy, tak SimCity, to jest coś strasznego, bo każdy chce sobie grać w zaciszu, a nie może tego robić. I jedyną słuszną drogą, jedyną jakby drogą w ogóle sprawdzoną zabezpieczenie jest właśnie podłączenie się do serwerów wydawcy, natomiast wydaje mi się, że jeszcze nie jesteśmy gotowi globalnie na to. Infrastruktura, serwery, sieć nie jest gotowa na to, żeby firma taka jak EA bądź Blizzard w dniu premierowym podołały tej masie informacji, która się dobija do ich serwerów. No ale wydaje mi się, że nie unikniemy tego w perspektywie dłuższego czasu, no bo Wareza SimCity nie ma cały czas.
Dokładnie.
I Diablo też, z tego co wiem, nie ma takiego prawdziwego Wareza i jeżeli chcesz zagrać, to musisz kupić tą grę. I jakby nie było, to jest to jakiś tam, potwierdza to skuteczność tego zabezpieczenia, no.
Co by nie mówić, i to może budzić wielkie kontrowersje i jest to niejako frustrujące zawsze dla legalnych użytkowników, ale faktycznie, kiedy fala opadła po Diablo 3, dalej okazuje się, że jest to gra, która budzi opinię z jednej i drugiej strony, ale jednak okazuje się, że Diablo 3 jest ogromnym sukcesem sprzedażowym.
No 10, już ponad chyba 10 milionów, także to.
A więc tak naprawdę powiedzenie, że DRM-y sprawiły, że jakaś masa ludzi nie kupiła tej gry legalnie, sprawiła, że nie postanowiła nie popierać polityki Blizzarda, to tak naprawdę o kant tyłka rozbić, bo się okazuje, że 10 milionów ludzi kupiło tę grę. A więc Blizzard na pewno poradził sobie jakoś, no, przeszedł tą traumę, że 10 tysięcy ludzi, jakichś nerdów nie kupiło tej gry przez to, że chciało zrobić karę Blizzardowi na złość.
Znaczy, ja mam prosty przykład z gimnazjum mojego syna, bo akurat jest w wieku gimnazjalnym i żaden z jego kolegów nie ma Wareza Diablo 3, po prostu. A inne gry oczywiście mają i to jest sukces wielki zabezpieczenia online'owego i jakby po prostu pokazuje, że to jest droga, którą muszą iść wydawcy, jeżeli chcą się zabezpieczyć przed piratami i niestety nie unikniemy tego. Ja wiem jedno, że są jakieś serwery, które emulują, bo coś tam próbowali zrobić, jakieś pseudowarezy, ale to nigdy nie jest rozwiązanie dobre na dłuższą metę, ponieważ wychodzą nowe patchy, gra się zmienia, a to wszystko zostaje w tyle, nie działa.
Mhm.
Także no nie wiem, natomiast odnosząc się do SimCity, no to jest duża, duża klęska EA, ponieważ to jednak nie jest gra pokroju Diablo 3. To znaczy jestem przekonany, że ilość osób, która próbowała połączyć się do serwerów EA, jest o rząd wielkości mniejsza niż to miało miejsce w przypadku Diablo.
Mhm.
No wiesz, to jest strategia, jakby nie było, trochę hardkorowa dla takich fanów z dawien dawna. Na pewno tego nie kupiło tak wiele osób jak Diablo. A i tak, że tak powiem, no firma poległa i to poległa w zasadzie na tydzień, bo premiera w USA była we wtorek zeszły. Mamy wtorek jakby tydzień później i dalej ludzie meldują o tym, że są problemy z tworzeniem miast, z wczytaniem save'ów, wczytywaniem save'ów i to jest klęska, no, Originu, EA i Maxisa niestety. A szkoda, bo gra jest bardzo dobra.
A więc jak ocenić te nurty? Jedne firmy decydują się na próby z DRM online, a inne firmy właśnie sobie odpuszczają po paru latach doświadczenia.
Problem po prostu polega na tym, że deweloperzy singleplayerowi nie zdają sobie sprawy i w ogóle te firmy Nie zdają sobie sprawy, jakie to musi być rozwinięte, żeby obsłużyć taki ruch, a po drugie, to są olbrzymie koszty, więc ja uważam, że po prostu świat nie jest na to gotowy, niemniej jednak w perspektywie 10 lat na pewno nie unikniemy tego.
Mhm.
Coraz więcej gier będzie w ten sposób zabezpieczanych i będzie wymagało dostępu do sieci. No i trudno, trzeba z tym żyć.